Posłem z tej ziemi, no, z tego okręgu średzko-ostrołęckiego, no ale jestem starostą ostrowskim, także Wojsko Polskie, a w szczególności tu w Komorowie jest bardzo mi bliskie. Powiem jeszcze jedno, że my jesteśmy troszeczkę lepsi od Ostrołęki, bo tam tylko WKU, a my mamy garnizon i w tym przemieszczamy. Ale to w formie żartu oczywiście, ale też się cieszymy, że coś więcej mamy. Szanowni Państwo, z tego miejsca chciałem serdecznie pogratulować nagrodzonym i wyróżnionym. Podziękować też za codzienny pomoc Wojska Polskiego na rzecz naszego powiatu. W tym roku obchodzimy też 150. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego i bardzo mocno zaangażowało się Wojsko Polskie. Panie pułkowniku, na Pana ręce i dla wszystkich pracowników składam serdeczne podziękowanie. Dziękuję bardzo i liczymy na dalszą pomoc. Serdeczne życzenia składam w imieniu własnym, jak i zarządu powiatu. Dla wszystkich oficerów i podoficerów, dla pracowników administracji. Też oczywiście nie zapominamy o kombatantach, nie zapominamy też o emerytach. Z tego miejsca naprawdę serdeczne życzenia, dużo zdrowia, pomyślności, wytrwałości i dziękuję Wam za to, że możemy spokojnie w domu spać dzięki Waszej ofiarnej pracy. Dziękuję bardzo. List gratulacyjny dla Pana pułkownika, a kwiaty dla pięknych pań.